Siemanko. Dzisiaj postanowiłem skorzystać z chwili czasu i wyskoczyć po raz pierwszy w tym sezonie na magnes. Wpatrzyłem sobie taką oto studnię w stanie kiepskim, delikatnie mówiąc. Możliwe, że ktoś już tu szukał, bo to jest przy drodze. Woda jest, jest mnóstwo jakichś butelek i syfu. No ale zobaczymy, co tam uda się tym moim małym magnesikiem wydłubać. Także wyciągam z samochodu e, linę z magnesem i zaczynam. Powiem Wam, że to jest pierwsza w moim życiu studnia, do jakiej będę wrzucał magnes. Mój magnesik z nieużywania lekko zaszedł rudą. No i dobra, pierwszy rzut, zobaczymy, czy coś tam się uda pochwycić. Pierwszy rzut puściutko, a nie, jest gwóźdź jeden. O, coś jakby było. Spójrzmy, o, jest fancior. Pierwszy, taki oto kawał blachy, no fajnie. Rzucamy jeszcze raz. O, coś, coś się, coś tam się dzieje. O, ale niestety puściło, ale jest, coś jest. Coś tam jeszcze siedzi na dnie. Dwa gwoździe. Ja zawsze to coś. Jak na pierwszy wypad na magnes i pierwszą w życiu studnię, to już jestem zadowolony. O, trafiłem w to miejsce. Coś tam, coś tam siedzi większego chyba.
Tak, tak, ale magnes się ześlizguje po tym. Pewnie zagrzebane w mule, ale nic. Zobaczymy. Może, może tam coś jeszcze będzie. Porzucam sobie tutaj trochę i zmienię miejsce na moją ulubioną rzekę Utratę. Spróbuję to wytrząsnąć. O, ładnie złapało. Ale czy się ruszy? Nie, puściło. Coś tam siedzi. O, o, o. Pewnie wiaderko, pełne mułu, <laughs> jak to w studniach bywa. I dotarłem na miejsce. Pod tamtym mostem rzucałem w zeszłym roku. Jakieś tam drobiazgi wychodziły. Z drugiej strony jest most kolejowy, który no też tam rzucałem, ale widziałem, że sporo wyjętych rzeczy leżało na kupce pod mostem, także ktoś tam już też łowił. Natomiast na tym odcinku nie miałem możliwości, bo tutaj wszystko było zarośnięte. Także wyciągam magnes, porzucam i zobaczę, czy coś tutaj wyjdzie. No, coś tutaj jest. Coś tu jest. Dużego. Wygląda jak rower. No.
Udało mi się go wyszarpać. Ciężko siedział przednim kołem w mule, ale piękne, piękna zdobycz, piękna zdobycz naprawdę. Taki rowerek. No nawet może jeszcze coś się z niego da uratować, bo wygląda na to, że ma aluminiowe felgi. No super, jestem, jestem przeszczęśliwy. Pierwszy wypad w tym roku mogę uznać za bardzo udany. Zaraz go troszeczkę obczyszczę, oprę o coś i zobaczymy, jak wygląda w całości. Ale tak patrzę, że to jest miejski rower. Już miałem okazję wyjąć, yy, znaleźć na oko miejski rower. No zobaczymy. No całkiem fajny. Szkoda, że nie mogę go sobie przywłaszczyć. Pruszkowski rower miejski. Poznasz, polubisz. No i co tu teraz z takim fantem zrobić? Kurczę, no poszukam numeru telefonu i zadzwonię. Zobaczymy, czy coś da się z tym zrobić. No i dobra. Zadzwoniłem na naszą miejscową straż miejską. E, oni przekażą informację o tym rowerze e, odpowiednim mm, osobom. Mam go gdzieś tutaj sobie zostawić, opartego o drzewo, tak żeby nikt go e, nie wrzucił. E, no i miły pan powiedział, że mm, <laughs> jutro odpowiednie służby się nim zajmą i go zabiorą. Także podsumowując dzisiejszy wypad, w studni niewiele było, jakieś kilka gwoździ i kawał blachy. Natomiast w rzece <laughs> taki oto rowerek. Także wypad pierwszy na magnes w tym roku udany. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejne i trzymajcie się, cześć!